Poszli dojeżdżać. Gotuje Nejda, proszę bardzo. Negatyw zostanie złapany. BUM! Ła, ale go złapał. Unik, pięknie. No i Basiek atakuje. Proszę bardzo, Stefcio złapany. Idealna pozycja, Basiek. Proszę bardzo, usłyszał Nejda. Wyskoczył. No i Gabriel versus team trzeci, proszę bardzo, jest! Timo jest złapany. Dropshot i Dodge również. Pomógł mu tutaj Basiek. Są tu wrogowie, proszę bardzo, Gabro! Udało się. Dobrze ustawieni, mocno atakują do strzelam do 15 i Every został złapany. Fox złapie tam negatywa. I Adeku, proszę bardzo. I Adeku versus Dark Arrow. Wygrywa to. Są tutaj oddaleni. U, jak to pięknie widać, proszę bardzo. I trafia Santim Kebab złapany. Go wiadomo. Dropshot, proszę bardzo, pozycją złapany. Teraz atakują. To będzie atak teamu 17 na team 21. Oczywiście pięknie, Unik, idealnie. O, jednak będzie tutaj walka. Shiver złapany przez Nissi. Jak mówię, zapraszam na Trovo, tam przenosimy się. I pięknie Sensuchi, idealnie Very złapany. I proszę bardzo, Nages Godzu został jednak złapany. Bardzo dużo osób, są potężne walki przed nami. Pepe, team 7. I czy złapie Twixa? Proszę bardzo, Pepe, idealnie, Twix jest twój. I Pepe, no pięknie. Tu 138 metrów do strefy, a strefa już się zamyka. O! Proszę bardzo, idealnie. Troszeczkę tutaj przed Proxy versus Pogzu. Czy będzie dropshot? I BUM! Proxy wygrywa.
No i Magik złapał Stefcia. Oj, Magik tutaj oj, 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 Magik. Tutaj Basiek cały czas, proszę bardzo, Basiek! Idealnie, Every został złapany. Przerzucił sobie na Umpa, chyba będzie atak, bo tam jest nok na prezesie. Już się tutaj zbierają, wiedzą, że tam jest Oskar, już wszyscy tutaj wlecieli. Już strzelają, pierwszy wchodzi Olek i mają ich. A nie, chyba już będą strzelali, proszę bardzo, Vibe będzie widział bota, strzela! Bot złapany! Vibe od razu go dobija. I Dexter, proszę bardzo. Unik zostaje złapany. Proszę bardzo, Team 16, widzą Baśka i Vibe złapany Basiek. Energetyki, no musi sobie poradzić. I Dexter został złapany przez Gabriela. I Nishi znowu pada z rąk Gabriela. Gabriel szykuje najda. Rzuca już tego najda i szybciutko ładuj aptekę, dokładnie. I trafia, proszę bardzo, Gabriel, idealny nade. Tom złapał Marszala. O, Oskar. Ale złapał wuja. Twilly Masayuki. Widzi Bogza.
I've been looking for something
Idealnie Masayuki. Bogz złapany. I chyba Gabriel znokował. No i Adeku. Zostaje złapany przez Gabriela. A Gabriel? Gabriel! I tu jest Frozen, proszę bardzo, Frozen złapany przez Gabriela. Się Tuko. Storm. Lukas Kowalski na noku. O! Storm tutaj złapał Floyda. Idealnie. Proszę mi gdzie tutaj chodzić. Czy Don zostanie złapany? Trafia. Połowa HP zabrana. Siemano, majster. Leisen, co on tutaj robi? I kolejna osoba złapana. Tu jeszcze Tom sobie został. Dzień dobry. Rexy! Nie! Nie, nie trafił! Teraz trafił. Oj, mocno poturbowany. Na low. I Lolo dobija.